Kurwa, czego?
No słuchaj mnie, debil.
Czego trąbisz?
Bo nie jedziesz mi kurwa środkiem, a puknąć?
Czego? Mam po dziurach jechać? Po dziurach mam jechać?
Po chuju masz jechać i puknąć to se możesz auto, tak kurwa!
Po dziurach mam jechać? Tak?
Nie po dziurach, jakie kurwa dziury, debilu?
A co tam było?
No co było? Nie kurwa, no właśnie, gówno to ty kurwa jesteś.
Gówno było. Gówno było, właśnie. Siadaj i jedź już.
Weź się kurwa uspokój, co? Bo zaraz wezmę policję.
Wzywaj!
Środkiem się kurwa nie jeździ, debilu.
Wzywaj! Jeździ się.
Gównem się kurwa jeździ, debilu. Puknij się w głowę, kurwa.
No powiedz jeszcze, jeszcze, jeszcze.
No w ryj jeszcze chcesz?
No proszę bardzo.
Środek ulicy? Debilu?
Środek ulicy tak, bo nie chcę sobie wybić zębów.
Tak, środek.
I w dupie to mam.
Kurwa.